Witam serdecznie, najserdeczniej.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór. Motto Donalda Tuska króciusieńko. Tylko scementowana opozycja może przejąć rządy, czyli pozbyć się PiSu i weta prezydenta. Pozbyć się PiSu i weta prezydenta. Pozbyć się PiSu i weta prezydenta.
Jeszcze 30 sekund, jak pan może.
Pozbyć się PiSu i weta prezydenta. Pozbyć się PiSu i weta prezydenta.
<clears throat> Bardzo tak.
Pozbyć się PiSu i weta prezydenta. Pozbyć się PiSu i weta prezydenta. Pozbyć się PiSu i weta prezydenta. <laughs>
Brawo, brawo, panie Janie.
Brawo, brawo, panie Janie.